Cześć, witam Was w pięknych okolicznościach przyrody. Mamy dzisiaj przedostatnią sobotę kwietnia. Towarzyszy mi naprawdę piękna wiosenna pogoda. Do tego otacza mnie piękna przyroda. W tle słychać śpiew ptaszków. No i ewentualnie jakiś warkot silnika jeżdżącego nieopodal ciągnika. No ale o tej porze roku to normalne. Znajduję się naprawdę w pięknym miejscu, w takim odosobnieniu. Otacza mnie tak naprawdę przyroda. No i oczywiście tam w dole wije się rzeka Prosna. Wybrałem się w miejsce, które odwiedzałem kilkukrotnie. Postanowiłem dzisiaj wybrać się na taki swoisty rekonesans w to miejsce ze spinningiem w celu przede wszystkim oczywiście połowienia jakichś fajnych ryb. Przede wszystkim interesuje mnie kleń i będę szukał dzisiaj klenia, ale przy okazji chcę sobie namierzyć jakieś fajne miejscówki na płocie. No i zamierzam się w najbliższym czasie wybrać tutaj z bolonką, no i połowić trochę białorybu. Naprawdę tęsknię już za, za, za tą metodą wędkarską, za spławikiem. Także w najbliższym możliwym czasie planuję tutaj przyjechać z bolonką właśnie za takimi płotkami z Prosny. Ale to już niebawem. Dlatego dzisiaj taki spacerek nad tą Prosną. W ostatnim czasie no, rzeka Prosna nie była dla mnie jakaś hojna. Sporadycznie udawało mi się coś złowić, co to zobaczycie w dalszej części filmu. Takie krótkie podsumowanie tego, co działo się u mnie w ostatnim czasie, ponieważ tych wypadów było sporo.
i byłem często nad rzeką. Odwiedziłem też kilka razy stojącą wodę, takie nasze lokalne łowisko. No jak mi szło, to za chwilę sobie zobaczycie w tej takiej krót-, krótkiej zajawce. Ja tymczasem biorę sprzęt, ubieram spodniobuty, ponieważ spodziewam się jakichś miejsc, gdzie może trzeba będzie troszeczkę się wychylić, wejść gdzieś do wody. Także nie jest tutaj rzeka głęboka, także spodziewam się, że będę musiał gdzieś tam troszeczkę brodzić w wodzie, żeby gdzieś tam wychylić się za jakiegoś krzaka i dobrze, precyzyjnie podać przynętę. Także ja szykuję sprzęt, przebieram się, no i idę szukać pierwszych jakichś fajnych kleniowych miejsc. Oczywiście nie zapomnijcie o tej, nie zapomnijcie o tych łapeczkach, zostawcie komentarz pod filmem. No i nowych widzów oczywiście zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Nic, zabieram Was dzisiaj na wędrówkę doliną rzeki Prosny.
Dobra, tu jest takie zejście strome. Trochę uważać z tym całym Majdanem. Ale tu jest pięknie. Ale tu jest pięknie, słuchajcie. Tu jest cudownie. Kocham te klimaty. Tu jest takie, takie małe rozlewisko. Nieduże, ale tu jest miejsce, gdzie po prostu ryba wchodzi, bo tu jest takie, to jest taka miejscówka. Zobaczcie. Tutaj wchodzi woda i ryby wchodzą tu na tarło. No i zaraz sobie tu zobaczę, czy, czy coś tutaj się nie dzieje w tej przyrodzie. Nie wiem, chyba to, nie wiem, czy to nie było pogłębiane, bo miałem wrażenie, że to było płytsze tu. No i sobie wchodzi, tu rzeczka wpada. No i rybki wchodzą sobie na tarło. Ta dwa lata temu byłem tu świadkiem tarła pięknych leszczy. Także wiem, że w Prośnie leszcza, leszcz jest. Dobra, udało się przejść. No i słuchajcie, generalnie rzeka jest prosna, płytka. Tu są takie też wąskie miejsca, ma kilka metrów tu w niektórych miejscach, ale to jest bardzo fajne miejsce na klenia, ta prostka, także ją sobie tu obłowimy. I tam są fajne też miejsca, te zwady, różne drzewa, to może być też siedlisko fajnych ryb, aczkolwiek trudne do obłowienia. Ale wiecie co? Oddam tu kilka rzutów. Przezbroję tylko zestaw na woblery, bo to woblery dzisiaj będą w akcji głównie. No i zaraz sobie to muszę tutaj wszystko gdzieś pochowam, tylko te gumeczki. Będziemy dzisiaj szukać tutaj fajnej rybki.
Leszcze są w Prośnie i myślę, że ich jest sporo, tylko trzeba znaleźć ich metę. I no słuchajcie, przez zbroję tu mam taki zestaw jig rig uwiązany, ale już go chowam i będę dzisiaj próbował gumami, yy, woblerami, aczkolwiek jeśli woblerki gdzieś tam nie będą kusiły tych ryb, to będę próbował w tym momencie jakimiś innymi tematami wabić te ryby. Tu mam już woblerka, którego uruchomię może na pierwszy ogień. Mhm. Jest piękna pogoda, także myślę, no troszeczkę wiaterek taki się momentami nasila, takiego woblera dzisiaj na pierwszy ogień. No i zobaczymy. Dobra. Oddam pierwsze rzuty, trochę spuszczę. Co prawda są to tonące woblerki, ale w tym nurcie trochę. No i dobra. I prowadzimy. Pierwsza, pierwszy rzut. Moi drodzy, mam już godzinę wędkowania za sobą. Troszeczkę pogoda się zmienia, naszło trochę tych chmur, słońce chowa się gdzieś tam za tymi chmurkami i robi się tak już średnio komfortowo, ale do wytrzymania. Momentami wiatr utrudnia precyzyjne podawanie przynęt, po prostu hamuje mi woblera w locie. Na szczęście ten nurt w miarę mocny koryguje mi to, bo spuszczam woblera w dół rzeki, no i tym, tym po prostu się ratuje. No na razie bez, bez kontaktu z rybami, to pojedyncze jakieś tam na początku branie, faktycznie było uderzenie No i na razie na tym to się skończyło. Przede mną jeszcze kawałek tej wody jest, jeszcze nie ma dwunastej, także mam przed sobą jeszcze kilka godzin wędkowania. Także liczę na to, że jeszcze zobaczycie fajną rybę z tej wody. Rzeka Prosna generalnie jest rzeką trudną, ja jej cały czas się uczę. O tyle, że wiosna, przedwiośnie to są ciężkie okresy nad tą wodą, potrafią zaskoczyć, potrafią naprawdę zaskoczyć fajnymi rybami, ale trzeba mieć cierpliwość do tej wody i być nad tą wodą często. Tak naprawdę to może być kwestia naprawdę dnia, godziny, żeby w, w ten moment trafić, kiedy ta ryba żeruje i, i naprawdę można, można fajnego coś złowić. Także tutaj trzeba mnóstwo cierpliwości do takiej rzeki. A w dodatku jest naprawdę piękna, piękne kawałki tej wody. No jestem w takim miejscu naprawdę odosobnionym od tego miasteczkowego zgiełku. No jest cudownie, jest cudownie, są naprawdę piękne tej kawałki tej rzeki, jest taka po prostu dzika. I, i to sprawia, że naprawdę jest po prostu nieprzewidywalna. Także mały, krótki przystanek, musiałem wziąć łyka napoju i idę dalej z nadziejami na to, że uda mi się trafić miejsce i trafić w jakąś fajną rybę. Zresztą każda ryba dzisiaj, czy taka, czy taka, naprawdę mega mnie ucieszy. Tu jest fajna meta, ale będę musiał wejść do wody. Pewnie jest trochę zmulona miejscówka, ale kurde, jest grubo, wam powiem. Trochę mi nogi grzęzną w mule, ale, ale jest miejsce, żeby porzucać. Tutaj puszczę woblera, tam jest naprawdę, ale kurde, no niestety grzęznę w tym mule.
Dobra, trochę spuszczę tego wobka. Widzicie, tu jest fajna miejscóweczka. Tu jest fajna. Piękna praca woblerka. I tu jest fajne miejsce. Dobra, spuścimy go trochę w dół. Zerwamy ją. Ej, słuchajcie, mamy, mamy rybę i to ładną. Jest fajna ryba, tylko żeby to nie był szczupły. Nie, jest klenik. Słuchajcie, mamy pierwszego klenia. Ładnie szczelił. Dajcie mi go. O, jest klenio. Słuchajcie, mamy pierwszego klenia. Czułem to miejsce. Dobra, chodź tu, rybko. Wypniemy cię. A wypiął się, ale siateczka. No i pierwszy dzisiaj pogromca. E, taki oto woblerek dzisiaj daje mi pierwszego klenika. Nie jest duży, koło trzydziestu centymetrów. Jest pierwsza ryba dzisiejszego dnia. Jest to klenik. Taki trzydzieści centymetrów. trzydzieści centymetrów. Naprawdę cieszy mnie mega na tej wodzie, wypracowany. No i jest. Jest super.
Zobaczymy teraz coś innego. Wezmę teraz, rzucę na kenarta takiego jasnego. Mhm. I popróbuję tutaj tym kenartem porzucać. Trochę jest po przejściach, no mam nadzieję, że trochę rybę jakąś da. Dobra, idzie. A to lecimy. Trochę lepiej leci. No i zobaczymy, naprawdę piękne tu jest miejsce, piękna, <laughs> prosta to jest naprawdę miejsce dla kleni. Pod tym drzewem tam przez bobry taka zrobiona yy, jakaś taka, widzicie, półtama taka. Yy, naprawdę miejsce jest genialne, żeby tutaj jakąś rybę przywalić. Moi drodzy, dotarłem do ostatniej miejscówki, obłowiłem ją, no i niestety bez kontaktu z rybą. No ale widzę, miejsce jest, także z bolonką tutaj wybiorę się już wkrótce. No i będę próbował połowić trochę płoci, a może innych ryb, zobaczymy, co wejdzie w łowisko. Także będę już przygotowywał się pod bolonkę.
No tymczasem, słuchajcie, jestem zadowolony, udało się złowić rybę. Klenik trzydzieści centymetrów zameldował się dzisiaj, także cieszę się mega. Apetyt oczywiście był na więcej, nie udało się, nie ma co narzekać, kontakt z rybą zaliczony. Były w sumie jeszcze dwa brania niestety spudłowane, także no kleń dał o sobie znać. Na pewno będę wracał tutaj na te odcinki rzeki, są naprawdę piękne, urocze, naprawdę takie dzikie, dzi, dzi, taka dzika rzeka i naprawdę jest cudownie. Przyroda, która jak widzicie budzi się do życia, zaczyna się to wszystko zazieleniać, także jeszcze myślę miesiąc i tak naprawdę coraz trudniej będzie tu wędkować, zaczną wychodzić te trzciny, roślinność podwodna, także ta rzeka zacznie zarastać i im bliżej lata, tym będzie po prostu coraz trudniej tu wędkować. Także Prosna, mimo że to jest trudna rzeka, lubię na niej łowić właśnie wczesną wiosną, no i oczywiście później jesienią, kiedy ta roślinność zaczyna siadać, no i większy obszar wtedy jest do obłowienia. Chociaż latem też mam kilka fajnych odcinków, gdzie też można połowić ryby, ale tak jak mówię, wczesna wiosna, przedwiośnie i jesień. Wtedy naprawdę rzeka jest praktycznie w całej swej okazałości dostępna. No i naprawdę tych miejsc do obłowienia jest dużo, dużo więcej. To tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że film Wam się podobał z tej mojej dzisiaj pieszej wędrówki nad rzeką. No co, czekamy na majówkę. No i oczywiście czekam na czerwcówkę, czyli na sandacze. Także już grubsze łowienie, grubsze spinningi wejdą do akcji. No i słuchajcie, pamiętajcie o tych łapkach pod filmem, piszcie w komentarzach. No i nowych widzów oczywiście jeszcze raz zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Ja będę się z Wami żegnał, wracam do samochodu, jadę na jakiś obiad do domu. No i mam nadzieję, że już wkrótce zobaczymy się nad tą wodą. No i, no i oczywiście z innymi zupełnie wynikami. Jeszcze raz dzięki wielkie i do zobaczenia.